Po koncercie ogólnie towarzyszy mi dużo emocji, ale ja też zawsze staram się, bo wiem, jak to bardzo jest istotne dla moich słuchaczy, żeby poświęcić im czas po koncercie.
Aha.
Wiesz, w przypadku muzyki, którą robimy obaj, ona trafia do odbiorcy tak głęboko, że jeżeli już ktoś po koncercie decyduje się po to, żeby do mnie podejść i zamienić ze mną słowo, to oczywiście czasami są to ludzie, którzy po prostu chcą zrobić zdjęcie i sobie pójść, ale też bardzo często są to ludzie, którzy chcą mi opowiedzieć jakąś historię związaną z moją twórczością w ogóle albo z jakimś konkretnym numerem.
Mhm. Mhm.
W przypadku Sumy Wszystkich Strachów, o której mówiliśmy przed chwilą, no ja nie grałem jeszcze tego numeru na żywo, zrobię to pewnie pierwszy raz za kilka dni. Natomiast no, dostałem tyle wiadomości, smutnych wiadomości dotyczących sytuacji rodzinnej, wiesz, rodziców i tak dalej.
No wystarczy przeskrolować dwa razy pod tym teledyskiem i już człowiek ma wrażenie, że nie chce trzeci raz zrobić ruchu ręką.
Więc ja też... Więc to na pewno też będzie, wiesz, trudna sytuacja, kiedy będą podchodzić do mnie. Z jednej strony trudna, bo zawsze się trudno słucha o tragedii dzieci, ale z drugiej strony też no, zdaję sobie sprawę z tego, wiesz, jakim wsparciem ten numer, ten konkretny numer był dla ludzi, którzy go posłuchali.
Aha. Bardziej jako ojciec.